Wiem, że się martwisz. Widzę twoje myśli, twoje serce pełne lęku. Wiem, że czujesz ciężar świata na swoich barkach, że nocami nie śpisz, zastanawiając się, co przyniesie jutro. Ale ja jestem tutaj. Jestem blisko ciebie, bliżej niż myślisz. Znałem cię, zanim pojawiłeś się na tym świecie. I już wtedy miałem dla ciebie plan. Plan pełen pokoju, a nie zmartwień. Spójrz na ptaki. Nie sieją, nie zbierają do spichlerzy, a jednak ja o nie dbam. Jakże bardziej troszczę się o ciebie. Zaufaj mi. Martwisz się o rzeczy, które nie mają władzy nad twoim losem. Wiem, że świat może być nieprzewidywalny, ale ja jestem niezmienny. Moja miłość do ciebie nie ustaje, nie podlega czasowi ani zmiennym okolicznościom. Oddaj mi swoje troski. Nie musisz ich dźwigać sam. Kiedy próbujesz kontrolować wszystko, tracisz z oczu to, co najważniejsze. Mnie. Ja jestem twoim ojcem, który cię kocha. Kiedy zaufasz mi, odnajdziesz spokój, którego szukasz. Zaufaj mi na tyle, by pozwolić sobie na odpoczynek, by uwierzyć, że ja poprowadzę cię właściwą drogą. Obiecuję ci, że wszystko, co się dzieje w twoim życiu, ma swój cel. Nawet to, co teraz wydaje ci się trudne i bolesne, ja mogę zamienić w coś dobrego. Czasem potrzeba tylko wiary. Takiej wiary, która przynosi pokój i wyzwolenie z obaw. Jestem Bogiem, który dotrzymuje obietnic. Przestań się wreszcie martwić. Wszystko będzie dobrze, bo ja jestem z Tobą. Zawsze. Zawsze będę przy Tobie. Teraz i na zawsze. Zaufaj mi, a ja poprowadzę Cię ku pokojowi, którego tak bardzo pragniesz. Przestań się wreszcie martwić i pozwól mi działać. Moje dziecko, oddaj mi swoje troski. Zaufaj mi, tak jak dziecko ufa swojemu ojcu, wiedząc, że zawsze będzie pod opieką. W tej chwili przychodzisz do mnie pełen zmartwień, ale ja mówię, przestań się lękać. Jestem Twoim Bogiem, Twoim Ojcem, który nigdy Cię nie opuści. Pozwól mi działać w Twoim życiu. Proszę Cię, otwórz swoje serce i pozwól mi wejść. Oddaj mi wszystko, co Cię przytłacza. Przestań się martwić o to, co przyniesie jutro, bo ja już jestem tam i wszystko przygotowałem. Zaufaj mi, że pokieruję Twoimi krokami, że dam Ci siłę i odwagę w każdej sytuacji. Nie musisz być doskonały. Przyjdź do mnie taki, jaki jesteś, ze swoimi słabościami i lękami. Ja widzę Twoje serce i znam każdy Twój ból. Proszę Cię, pozwól mi zabrać ten ciężar. Ja mam dla Ciebie pokój, pokój, którego świat nie może dać. Módl się do mnie zawsze, a ja będę Cię słuchał. Nie zapomnę o Tobie, bo jesteś moim dzieckiem. Uwierz mi, że wszystko, co teraz przeżywasz, jest częścią większego planu, który mam dla Ciebie. Przestań się martwić i pozwól mi działać w Twoim życiu. Moje dziecko, modlę się za Ciebie, abyś znalazł pokój, którego szukasz. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, daj temu dziecku odwagę, by ufało Tobie we wszystkim. Niech Twoje królestwo przyjdzie, niech Twoja wola się spełnia w jego życiu, tak jak w niebie.
Proszę, daj mu dzisiaj siłę, aby pokonać każdą trudność i daj mu spokój w sercu, aby przestało się martwić. Przebacz mu wszelkie winy i ucz je przebaczać innym, tak jak Ty je przebaczasz. Niech nie będzie prowadzone na pokuszenie, ale wyzwolone z wszelkiego zła, bo Ty jesteś jego opoką i schronieniem. Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki wieków. Amen. Moje dziecko, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Jestem przy Tobie w każdej chwili, w każdym Twoim kroku. Nawet gdy czujesz się zagubiony, ja zawsze jestem gotów, by Cię prowadzić. Kiedy Twoje serce jest pełne lęku, spójrz na mnie i zaufaj. Wszystko, co potrzebujesz, znajdziesz w mojej miłości. Przestań się martwić, bo jestem Bogiem, który Cię kocha i nigdy Cię nie opuści. Módlmy się razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Polub dzisiejszy film, żeby nie przegapić nowego Bożego przesłania. Subskrybuj nasz kanał, by dołączyć do cudownej społeczności, do której Cię zapraszamy. Pan z Wami. Witaj, moje dziecko. Zatrzymaj się na chwilę. W ciszy, która teraz Cię otacza, chcę powiedzieć Ci coś bardzo ważnego. Słyszysz te spokojne dźwięki wokół siebie? To ja jestem w tej ciszy. W każdej kropli deszczu, w szumie wiatru, w uderzeniach Twojego serca. Jestem z Tobą. Codziennie przechodzisz przez życie pełne wyzwań, trudności, czasem radości, a czasem smutku. Być może czasem czujesz się zagubiony, samotny, przytłoczony obowiązkami, ale pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy wydaje ci się, że nie ma nikogo, kto by cię zrozumiał, ja jestem tam, tuż obok ciebie. W trudnych chwilach, kiedy twój świat się rozsypuje, nie poddawaj się. Jestem z tobą, trzymam cię za rękę, nawet jeśli tego nie czujesz. Twoje łzy są moimi łzami, twoje bóle są moimi bólami. Ale pamiętaj, każda burza kiedyś się kończy. Przetrwaj ją, a ja będę twoją siłą. Nie zapominaj o tym, że jestem również z tobą w radościach. Kiedy się śmiejesz, kiedy czujesz się szczęśliwy, ja także jestem tam, ciesząc się z tobą. Każda chwila radości to moje błogosławieństwo dla ciebie. W tych chwilach chcę, abyś pamiętał, jak bardzo cię kocham. Czasem stajesz przed trudnymi decyzjami. Nie wiesz, którą drogą pójść, bojąc się, że wybierzesz źle. Wtedy właśnie jestem przy tobie, aby prowadzić cię. Słuchaj mojego głosu w swoim sercu. Szukaj mojej mądrości w moim słowie, w modlitwie. Wybierz drogę z ufnością, a ja będę z tobą, prowadząc każdy twój krok.
Gdy nadchodzi noc, kiedy zamykasz oczy i zanurzasz się w ciszy, nie bój się. Jestem z Tobą. Czuwam nad Tobą, chronię Cię. Jutro przyniesie nowe wyzwania, ale także nowe możliwości, abyś mógł wzrastać i rozwijać się. Zawsze będę obok Ciebie, wspierając Cię każdego dnia. Może nie zawsze mnie widzisz, może nie zawsze mnie słyszysz, ale ja jestem z Tobą. Zawsze. W każdej chwili, w każdym oddechu. Kocham Cię niezmiernie i nigdy Cię nie opuszczę. Teraz, moje dziecko, uklęknij w ciszy swojego serca i pomódl się do mnie. Otwórz swoje serce, a ja usłyszę każde Twoje słowo, każde westchnienie. Jestem tu, aby Cię wysłuchać. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją nieskończoną miłość i obecność w moim życiu. Wiem, że jesteś ze mną w każdej chwili, nawet gdy tego nie czuję. Proszę Cię, daj mi siłę, aby przetrwać trudne chwile i mądrość, aby dokonywać właściwych wyborów. Bądź moim światłem w ciemności, moim przewodnikiem na niepewnych ścieżkach. Ufam Tobie całkowicie i oddaję Ci moje życie. Pomóż mi wzrastać w wierze, nadziei i miłości, abym mógł służyć Tobie i innym ludziom. Dziękuję Ci, Ojcze, za każdy dzień, za każde błogosławieństwo, które od Ciebie otrzymuję. Niech Twoja wola spełnia się w moim życiu, a Twoja miłość prowadzi mnie przez każdy dzień. Amen. Teraz, kiedy słyszysz moje słowa, chcę, abyś wiedział, że nie ma takiej sytuacji, która oddzieliłaby Cię ode mnie. Nie ma takiej ciemności, której bym nie rozproszył swoim światłem. Nie ma takiej przepaści, której bym nie przekroczył, aby Cię odnaleźć. Polub film i zasubskrybuj kanał, by dołączyć do naszej cudownej społeczności. Dzięki zostawieniu subskrypcji nie przegapisz nowych filmów. Pan z Wami. W każdej chwili Twojego życia jestem z Tobą. Gdy jesteś szczęśliwy, raduję się z Tobą. Gdy cierpisz, jestem przy Tobie, dzieląc Twój ból. Gdy upadasz, jestem tam, aby Cię podnieść. Pamiętaj, że niezależnie od tego, jak daleko się czujesz, jestem zawsze bliżej niż myślisz. Wystarczy, że zwrócisz swoje serce ku mnie, a ja odpowiem. Nie bój się przyszłości, bo ja idę przed Tobą. Nie żałuj przeszłości, bo ja już Ci przebaczyłem. Jestem z Tobą teraz, będę z Tobą jutro i zawsze. Moja miłość do Ciebie nie ma końca. Nie zapominaj o tym, moje dziecko. Nigdy nie jesteś sam. Jestem z Tobą. Moje dziecko, w tej chwili pragnę, abyś odnalazł pokój w mojej obecności. W świecie pełnym hałasu i chaosu jestem Twoją ciszą. W burzy emocji jestem Twoim spokojem. Kiedy nie wiesz, gdzie szukać odpowiedzi, znajdziesz je we mnie. Ja jestem Twoją prawdą. Życie może być trudne, ale pamiętaj, że trudności nie są dowodem mojej nieobecności. Wręcz przeciwnie, to właśnie w trudnościach najgłębiej doświadczasz mojej miłości. Jestem przy Tobie, abyś nie zrezygnował, abyś nie upadł pod ciężarem tego, co przynosi życie. Zawsze Cię wspieram, choć czasem może wydawać Ci się, że jesteś sam.
Często pytasz, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, dlaczego doświadczasz bólu, rozczarowań, trudności. Wiem, że czasem jest trudno zrozumieć, ale zaufaj mi. Mam dla ciebie plan, który jest większy, niż jesteś w stanie pojąć. Choć nie zawsze rozumiesz, dlaczego coś się dzieje, ja widzę całość. Wiem, co jest najlepsze dla ciebie, choć czasem prowadzi to przez trudne drogi. Nie musisz rozumieć wszystkiego teraz. Wystarczy, że będziesz mi ufał. Kiedy oddasz mi swoje troski, ja je uniosę. Kiedy powierzasz mi swoje życie, ja nim pokieruję. Nie musisz bać się przyszłości, bo ja jestem twoją przyszłością. Pamiętaj, że twoje życie ma sens. Jesteś tu, ponieważ cię wybrałem. Nie jesteś przypadkiem, nie jesteś sam w swojej drodze. Każdy dzień, każda chwila jest częścią mojej wielkiej historii, w której masz swoje miejsce. Twoje życie jest darem, który dałem ci, abyś mógł doświadczyć mojej miłości i dzielić się nią z innymi. Nigdy nie zapominaj, że jestem z Tobą w każdej sekundzie. W Twoich chwilach radości, w Twoich chwilach smutku, w chwilach wątpliwości, w chwilach nadziei. Zawsze jestem obok, gotów Cię wesprzeć, gdy tylko mnie potrzebujesz. Kocham Cię, moje dziecko, i nigdy Cię nie opuszczę. Nigdy nie zapominaj, że jestem z Tobą w każdej sekundzie. W Twoich chwilach radości, w Twoich chwilach smutku, w chwilach wątpliwości, w chwilach nadziei. Zawsze jestem obok, gotów Cię wesprzeć, gdy tylko mnie potrzebujesz. Kocham Cię, moje dziecko, i nigdy Cię nie opuszczę. Teraz chcę, abyś otworzył swoje serce przede mną. Skieruj swoje myśli ku mnie i pozwól, abym napełnił Cię moim pokojem. Módl się do mnie, bo jestem tu, aby Cię wysłuchać. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Twoją niezmierzoną miłość i obecność w moim życiu. Wiem, że jesteś ze mną zawsze, nawet gdy nie zawsze to czuję. Proszę Cię, prowadź mnie swoją ręką przez każdy dzień. Daj mi siłę, aby wytrwać w trudnościach i mądrość, aby dokonywać właściwych wyborów. Ufam Tobie całym sercem. Wiem, że masz dla mnie plan, który przekracza moje zrozumienie. Pomóż mi zaufać Twojej woli, nawet wtedy, gdy droga wydaje się trudna. Wierzę, że jesteś ze mną na każdym kroku mojej drogi. Panie, daj mi pokój, który tylko Ty możesz dać. Spraw, abym potrafił oddać Ci swoje troski i zaufać, że prowadzisz mnie ku dobru. Niech Twoja miłość wypełnia moje serce, abym mógł dzielić się nią z innymi. Dziękuję Ci za wszystko, co dla mnie czynisz, za każdą chwilę życia, za każdą łaskę, którą otrzymuję z Twoich rąk. Niech Twoje imię będzie błogosławione na wieki. Amen.
Chcę, abyś pamiętał, że nie jesteś sam w swojej drodze. Niezależnie od tego, jak trudna może wydawać się chwila, nigdy nie tracisz mojego wsparcia. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest okazją do wzrostu, a ja zawsze jestem tu, aby cię prowadzić. Zaufaj mi, zaufaj mojej miłości i mojej opiece. Jestem z Tobą teraz, będę z Tobą jutro i zawsze. Każdy dzień, każda chwila jest darem, którym chcę Cię obdarować. Żyj pełnią tego daru, wiedząc, że masz we mnie oparcie, siłę i nadzieję. Wiem, że czasem jest trudno dostrzec sens w tym, co cię spotyka, ale pamiętaj, że wszystko, co dzieje się w twoim życiu, ma swój cel. Czasem to, co wydaje się przeszkodą, jest w rzeczywistości mostem do czegoś lepszego. Zaufaj, że mam dla ciebie plan pełen nadziei i przyszłości. Bądź odważny, moje dziecko. Nie bój się. Jestem z tobą na każdym kroku. Niech twoje serce będzie spokojne, a twoje myśli pełne pokoju. Wiem, że jesteś zdolny do wielkich rzeczy, bo stworzyłem cię z miłością i dałem ci wszelkie potrzebne dary. Zamknij oczy i oddaj mi swoje troski. Żyj w mojej obecności każdego dnia, a ja napełnię cię radością, która nie przemija, i pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pamiętaj, kocham cię niezmiernie. Zawsze będę przy tobie, nigdy cię nie opuszczę.